Film powstał przy współpracy ze sklepem w w w kropka konsole i gry kropka p l. Po wielu latach premier strzelanek skupionych na współczesnych konfliktach przyszedł w końcu czas na powrót do wielkich wojen. Zapowiedziany na początku tego roku Battlefield jeden przeniesie nas do okresu pierwszej wojny światowej, gdzie narodziła się koncepcja współczesnego pola walki. Za produkcję gry ponownie odpowiada szwedzkie studio E A DICE. Battlefield jeden zaoferuje kampanię dla pojedynczego gracza, jak i tryby dla wielu graczy. W trybie fabularnym zostanie przedstawiona historia kilku postaci biorących udział w walkach na wielu frontach pierwszej wojny światowej. Deweloperzy skupili się tym razem na mniej eksponowanych w podręcznikach historycznych bitwach. W grze będziemy brali udział w walkach we włoskich Alpach, pustynnej Arabii czy śródziemnomorskiej Turcji. A to nie wszystko. W Battlefieldzie jeden zabraknie oczywiście nowoczesnego uzbrojenia. Dostaniemy znaną z tamtych czasów broń samopowtarzalną, gazową, prototypy karabinów maszynowych, miotacz ognia czy zwykłą szabelkę. W związku z charakterystyką wojny początku dwudziestego wieku Battlefield postawi większy nacisk na potyczki na bliskim dystansie. W grze pojawi się nowatorski system walki wręcz, a także szarża bagnetem. To nie koniec nowości. W grze dane nam będzie zasiąść za sterami pierwszych samolotów i czołgów. Oprócz kampanii dla pojedynczego gracza w Battlefieldzie pojawi się tryb wieloosobowy, który obsłuży nawet do sześćdziesięciu czterech graczy na jednej mapie. Jak zapowiadają twórcy, lokacje będą zróżnicowane, pojawią się tereny otwarte, ale także bardziej zabudowane. W produkcji znajdziemy sześć głównych klas postaci. Szturmowca, który będzie mógł podkładać materiały wybuchowe i miny, medyka, który uleczy towarzyszy broni i naprawi pojazdy, zwiadowcę operującego karabinem snajperskim, żołnierza wsparcia z karabinem maszynowym, czołgistę potrafiącego doskonale poruszać się pojazdami naziemnymi oraz pilota specjalizującego się w samolotach. Battlefield jeden, trzymając się tradycji serii, zaoferuje również zaawansowany system rozwałki. Dzięki zastosowaniu nowoczesnego silnika Frostbite trzy żadna ściana, płot czy mur nie staną nam na przeszkodzie. Gra przy pomocy materiałów wybuchowych i maszyn to będzie dobry pomysł, jeżeli chcemy rozpierdzielić w drobny mak całą mapę. Battlefield jeden pojawi się dwudziestego pierwszego października na P C-tach, P S cztery, P S cztery Pro, jak i na Xboxie One. Dostępny będzie w pełnej polskiej wersji językowej z dubbingiem, a na zakupy zapraszamy Was na w w w kropka konsole i gry kropka p l.